Piąty człowiek na Ziemi, który zdobył koronę Himalajów i Karakorum. Choć wszyscy kojarzymy go z zimowej, narodowej wyprawy na Mount Everest, on za swoje największe górskie osiągnięcie uważa zdobycie Nanga Parbat. Górę zdobył solo, bez łączności w osiem dni. O życiu i o górach rozmawiałam z Krzysztofem Wielickim. Cofamy się do roku dwa tysiące czwartego i mam dla Ciebie coś.
Nie wierzę. A ja nie mam takiego zdjęcia.
A widzisz, a ja takie zdjęcie mam.
To ja je zabieram.
A uwaga, tu mam drugie.
Ja...
Znajdź mnie i znajdź siebie.
Niemożliwe. Hmm, siebie widzę, a ty jesteś blisko mnie. No to ty musisz być, trójka.
Trójka, to ja.
Ale jaja. <laughs>
Tak. I to był początek. Tak poznałam Krzysztofa Wielickiego.
Boże, szesnaście lat temu, no.
I, I pamiętam też moment, jak zadzwoniłam po zdobyciu Everestu do ciebie, powiedziałam pip, jak wyście to zrobili zimą, <laughs> pamiętasz?
Tak, to no bo byliśmy crazy trochę, no.
No właśnie, jak wyście to zrobili zimą?
Poza tym ja ci powiem, no, ty to robiłaś właściwie sama, natomiast my zimą to jednak stanowiliśmy duży zespół. Wszyscy wiedzieli, że musimy wejść, że chcemy wejść, a kto wejdzie, to już nie wiadomo, prawda? Ale jednak ten teamwork był bardzo mocno rozbudowany wtedy. Nie miałem już takiej wyprawy jak ta na Everest.
Ja patrzę na to pod kątem takim stricte sprzętowym i e, możliwości, jakie dawały wtedy, wiesz, w ogóle, wiesz, wtedy były, no po prostu wszystko było...
<laughs> Nie mówi o sprzęcie, nie mówi o sprzęcie. Pamiętasz, co to były sweterki wełniane?
No wiesz, słuchaj, ja pierwsze moje góry w sweterkach, sweterki, ale polary, wyście w ogóle mieli chyba jeden polar na dziesięciu, czy nie mieliście, nie mieliście polar?
Zawada załatwił sweterki wełniane. Nie, ja nie miałem polara w ogóle, sweterek miałem. Szaliczek, bo jakby się przeziębił, to trzeba mieć szaliczek, prawda? Czapeczka nylenowa, buty tragiczne, które Zawada gdzieś załatwił w Krośnie, nie dało się w nich chodzić. Raki paskowe jakieś, które się człowiek przewracał, czekany.
Ile ważyła butla?
Butla z tlenem ważyła dziewięć kilo.
No, to teraz waży trzy przecinek siedem.
Wiesz, z tą butlą to w ogóle były jaja, bo myśmy nie wiedzieli w ogóle, że można się wspinać na Everest bez tlenu. W ogóle nikt nie wiedział. Co prawda Messner w siedemdziesiątym ósmym już chodził, ale myśmy jakoś do nas to nie docierało. Ja po Everestie już nigdy nie założyłem butli, bo uważam, że to jest no, nieporozumienie w ogóle ta butla. I wiesz, no niesiesz te dziewięć kilo, dwóch to sobie nie wyobrażam, <laughs> osiemnaście kilo.
Pamiętam, żeśmy weszli na szczyt, ja spojrzałem na Leszka, tą, na ten manometr, tam miał zero. <laughs> Myśmy już, już prawdopodobnie szliśmy, nie mając w ogóle tlenu w butli. A zimą szczególnie to był taki problem, że oddychasz ciepłym powietrzem, minus czterdzieści dwa, i to wszystko lodziło się. Takie same rany mieliśmy tu na... I powiedziałem, że już nigdy, nigdy tego nie użyję, bo to po prostu było tragiczne.
Czy ty zwracasz uwagę na estetykę gór? Czy Everest jest ładną górą?
Brzydką.
Brzydką? A ja uważam, że to jest najpiękniejsza góra na świecie. Może dlatego, że moja?
Zapraszam cię na K dwa.
O, masz.
Ja ci powiem, że alpinista nie patrzy tak bardzo na piękno gór. Na początku wspinania, kiedy się zetknąłem z górami wysokimi, to robiły na mnie wielkie wrażenie. Ale potem góry stały się głównie challenge'em, wyzwaniem, a nie tylko mistyką. Pamiętam w osiemdziesiątych latach ktoś tam próbuje robić zdjęcie, mówi, Zro-, zrobię ci zdjęcie. Mówi, nie, tam góry to na widokówkach sobie zobaczysz, teraz trzeba się wspinać, nie? Czyli wyzwanie przesłaniało to piękno gór.
Krzysiu, ty byłeś łobuzem jako dziecko?
Nie, trochę tam rozrabiałem, stodołę podpaliliśmy, coś tam. No ale to tam, <laughs> to, to nie jest obserw.
To wcale nie jest łobuzerstwo. <laughs> Podpalanie stodoły.
Namioty, szałasy jakieś budowaliśmy, ja na wsi się wychowałem.
Byłeś takim dzikusem trochę, jak byłeś...
Troszeczkę tak, no. Tratwy budowaliśmy, wycinaliśmy drzewa na jakimś stawie. Wydawało nam się, że płyniemy przez Atlantyk, nie?
O!
A tam staw miał pięćdziesiąt metrów albo sześćdziesiąt, ale tratwę trzeba było zbudować, prawda? No wspaniałe dzieciństwo uważam miałem.
Bystry Żbiku, czy ty pamiętasz yy, sprawności, jakie masz na koncie?
No sobie radzik obozowy, yy, tropiciel śladów, yy, Samarytanin.
No proszę.
Dalej nie pamiętam, ale miałem ich chyba z dwanaście, tu, bo to się naszywało.
I naprawdę zdałeś próbę milczka?
Na rękawie.
Nie wierzę.
Yy, trzy pióra, oczywiście. No. Najgorzej było z tym milczkiem.
No właśnie, bo taka gaduła jak ty.
<laughs> Z tym bycie poza obozem to jeszcze pal sześć. Ale z tym milczkiem, wiesz, bo wszyscy koledzy podpuszczali, nie? Żeby tam się ktoś odezwał, prawda? I popatrz, ja to pamiętam do dzisiaj.
Mhm.
Powiem ci więcej, ty mnie zapytałaś. A wielu moich przyjaciół, z którymi czasem rzadko, ale się spotykam z mojego dzieciństwa, to właśnie przypominają takie rzeczy, jak imię puszczańskie, jak trzy pióra. Ja myślę, że to było pewną wartością.
Ja zastanawiam się, czy góry są taką moją pasją, pasją największą, są moją miłością, ale wiesz, ja miałam taki hamulec w postaci, no po pierwsze tego, że pracowałam na pełnym etacie, miałam bardzo ograniczoną ilość wolnych dni urlopowych, dwadzieścia.
To trzeba było zrobić tak jak ja, że trzeba było się zwolnić. Ja się zwolniłem, poszedłem do dyrektora, mówię, panie dyrektorze, ja już dalej nie chcę pracować, bo nie umiem połączyć wspinania, <laughs> wyjazdu z pracą. I on mnie tam namawia, namawia, nie no, panie inżynierze, niech pan zostanie. Ale wiesz co powiedział dyrektor na końcu? Wypiliśmy ze dwie, trzy kawy, mówię, tak patrzy na mnie, wiesz co, ja cię rozumiem.
No i szef ci mówi, jedź, e, dostajesz z Polskiego Związku Alpinizmu pięćset siedemdziesiąt dolarów i tak naprawdę nie jedziesz na wyprawę sam, tylko jedzie was tam ilu?
No, z dziesięciu może.
Z dziesięciu i jedziecie na trzy albo cztery tygodnie.
No i nie było dobrze, prawda? Samolot do Moskwy, do Taszkentu pociągiem, dalej autobusem, potem przez Syrdarię jakąś tratwą czy promem, potem znów Rubahajką i tak się żyło wtedy. Hinduk wspaniała wyprawa. On miał tą zaletę, że tam była cały czas pogoda piękna. Ani razu nie spadł deszcz, ani śnieg, nic przez miesiąc, półtora. No tośmy się czuli jak w raju. Z Mazari Sharif wynajęliśmy jakiegoś busa do, tam do Iskaszymu jechaliśmy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nagle ktoś mówi, ty kurde, my jesteśmy cały czas w Mazari Sharif. To gdzie my jedziemy, nie? Okazało się potem, że on musi zebrać klientów aż do wieczora. Nam się wydawało tu czwarta, piąta, jedziemy, musimy być o dziesiątej. A jakie o dziesiątej? Jest wschód słońca, jest zachód słońca i jest noc. Zrozumieliśmy, że świat tu jest inny, a tam jest inny zupełnie, prawda? Inne wartości, inne oczekiwania, inne życie, wolniejsze, spokojniejsze, że tak można żyć. No człowiek się uczy całe życie.
Ja się tak zasłuchałam, że zastanawiam się, czy to był taki okres, w którym ty już zostałeś tatą i
Tak, miałem już syna, bo mój syn się urodził w siedemdziesiątym piątym roku. I ten rok odpuściłem, siedemdziesiąty szósty. No w Tatrach gdzieś tam byłem, ale nie wyjechałem nigdzie.
ja się zawsze spotykam z czymś takim, że jak realizowałam ten projekt, to ktoś mi powiedział, jak ty możesz zostawiać dziecko, jaka z ciebie jest matka, wiesz.
No właśnie, to ja do dzisiaj nie rozumiem, jak ja mogę zostawiać dzieci, a mam trójkę z pierwszego małżeństwa. Jak ja ich zostawiałem, to nie wiem. Ja myślę, że te wyzwania i nasze taki, taka chęć pisania historii przesłoniła nam rodzicielstwo. Żona mówiła, stary, masz paszport, to jedź. To było jak złapać Pana Boga za nogi, rozumiesz, mieć paszport w tamtych czasach, prawda? A mieliśmy sportowe paszporty i wiesz, no to w długą, prawda? Wiesz, Singapur, Australia, Nowa Zelandia, jeździliśmy wszędzie, gdzie się dało, żeby tylko wykorzystać ten czas. No byliśmy egoistami, nie da się ukryć. Ale wiesz co, to jest tak, że w życiu rządzą różne przypadki. No mimo że byłem egoistą, to jednak dzieci zostały wychowane porządnie, na dobrych ludzi. Yy, sukces wymaga kosztów.
To myślę, że zawsze tak jest. To jest akurat niezmienne.
Nie ma tak. Ja nie wierzę w to, że można osiągać sukcesy bez jakichś kosztów.
Męczysz się opowieściami o Everestie, wiesz. Cię...
Męczę się. On był ważny dla mnie i dla środowiska naszego, ale robiłem wiele ciekawszych rzeczy niż Everest, bo Everest jednak był naszą wspólną działalnością zespołową, gdzie wysiłek włożyli wszyscy uczestnicy wyprawy. A my tylko gdzieś tam tą kropkę nad i postawiliśmy, prawda? Natomiast miałem wiele innych wypraw, gdzie to brałem sprawy w swoje ręce i były dla mnie naprawdę bardziej emocjonalne i bardzo osobiste.
No i taką górą była Nanga Parbat. Ja nie wiedziałam, że to jest dla ciebie tak ważne, bo ty jesteś tak jednak przyklejony, masz jednak łatkę do tego Everestu, że ciężko w ogóle ciebie z czymkolwiek innym skojarzyć.
Niesamowicie ważne. Everest. No.
I no tak, no taka jest prawda.
Nie no, jeszcze miałem parę wejść różnych solowych gdzieś tam nowych dróg, ale generalnie, ale generalnie masz rację, że to, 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 to co ci powiedziałem, że, że Nanga Parbat jest nie, niedowartościowane przez środowisko, bo ja uważam, że to było największe moje osiągnięcie i niewielu zrobiło to, co ja zrobiłem, bo to było zupełnie coś takiego, czego nie powinien robić.
No miałeś całą listę, ktoś otwiera, ktoś, ktoś otwiera Wikipedię i w osiem dni w pojedynkę, solo, bez łączności, puszka jedzenia, nie wiem, nawet...
Bez niczego. Nie, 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 ja w ogóle, Miłka, ja nie wiedziałem, jak ta góra wygląda. Znaczy na zdjęciach tak, ale nigdy nie byłem tam. Bez przygotowania, bez wiedzy, bez zespołu. Idziesz w górę cztery kilometry przewyższenie. W ogóle to no nie powinno się tak robić. Ale rzeczywiście tam podjąłem duże ryzyko. Nie wiem, co mną powodowało, że się zdecydowałem, bo wszystko przemawiało, że nie powinienem tego robić. Nie? Nie znam góry, nie ma ludzi. Wszystkie wyprawy zrezygnowały w dziewięćdziesiątym szóstym roku, nikt nie wszedł. Po cichu, idąc do bazy pod tą górę, to myślałem, może tak spadnie śnieg albo deszcz. Wracasz do klubu, a kumple pytają, no jak tam pod Nangą? Stary, spadł metr śniegu, no sorry, no kurde, nie mogłem, nie? Ty, a ja ci idę, a tu lampa, drugi dzień lampa, trzeci dzień lampa. Pasterze tak na mnie patrzyli, jak na niespełna rozumu trochę, prawda? Ja mówię, że tu góra, a on mówi, a góra? Proszę. To. Oni byli przyzwyczajeni, że wyprawa to jest, wiesz, dwa miesiące, kierownik, dziesięciu uczestników, kucharz, oficerowie, a tu przychodzi turysta z plecakiem <laughs> i mówi, że tu będzie się wspinał. Powiem ci, że ja się zdecydowałem, bo to tak czasem w życiu jest, że jak nie podejmiesz nagle decyzji, to potem szukasz wymówek. Ja wiedziałem, że natychmiast wejść w ścianę, bo jak tylko jeszcze tak pomyślę rozsądnie, popatrzę, to zrezygnuję. Tym bardziej, że w Chilas otrzymałem list od Andrzeja Zawady, nie spotkałem się z nim, bo on dzień przede mną wyjechał, bo on wiedział, że ja będę kombinował. Mówi, nie wygłupiaj się, poczekaj, za pół roku jedziemy zimą, wejdziesz sobie na ostatni szczyt, tam pra, pra, nie bądź crazy, rozumiesz. Ja tak wziąłem ten list, podarłem i kurczę, mówię, nie. Moje doświadczenie i moje życie pokazuje, że jak już coś zacznę, to nie wycofuję się.
Powiedz mi, czy to jest tak, że twoja praca zawodowa, bo trochę zmienię temat, yy, miała wpływ na to, jakim ty jesteś człowiekiem w górach i na przykład czy część rzeczy zawodowych yy, przenosiłeś na grunt?
Myślę, że tak. A jakie jest twoje doświadczenie?
No moje doświadczenie jest takie, że absolutnie mój zmysł inżyniera pomaga mi w górach.
Ja też. Ja też tak twierdzę. Myślę, że góry wysokie szczególnie są takim elementem pewnej logistyki, pewnego, wiesz, przewidywania. Ja myślę, że łatwiej jest ludziom z, z technicznym wykształceniem.
Kiedyś szczęście dawały ci góry, a dzisiaj jakbyś miał powiedzieć, co ci daje szczęście?
Bycie wśród ludzi. Nie umiałbym żyć w samotności. Ja muszę mieć ludzi wokół siebie, muszę umieć się dzielić swoim doświadczeniem, radością z innymi, pomagać czasem. Im więcej ludzi wokół mnie, tym ja się lepiej czuję. Ja ci powiem, człowiek jest stadnym na ogół stworzeniem, nie? I lubi stadność. Na przykład nie wyobrażam sobie, że może być ktoś szczęśliwy w samotności, aczkolwiek pewnie tak jest. No fajne jest.
A ty jesteś mm, przywódcą stada?
No niestety podobno tak.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Prawda?
Daje ci się rozwinąć. <laughs>
<laughs> No, spotkałem się parę razy z takimi opiniami, że mam charakter kaprala, przywódcy. No, tak bywa czasem.
A czy... Y, ja nie wiem, czy się jeszcze taki narodził, ale y, jeśli byłaby taka sytuacja, że miałbyś funkcję lidera oddać, czy masz już w głowie y, namaszczoną osobę, która by spełniła twoje oczekiwania?
Tak, tak. No, w naszym środowisku raczej nie widzę. Wiesz co, no lider jednak powinien mieć duże doświadczenie.
No ale to byłby ktoś, komu byś mógł przekazać pałeczkę, czy nie?
Znaczy, jeśli chodzi o nazwisko, to nie podam ci żadnego.
Ja nie chcę, tylko rozumiem, że ktoś jest w twojej głowie, kto ewentualnie y, mógłby taką funkcję pełnić, żeby się nadawał.
No, w głowie by się znalazło, tak, tak, w głowie by się znalazło. Z jedna, dwie osoby, tak.
Za dwadzieścia lat, Krzysiu. To...
Nie, no to będzie tylu liderów. Ja ci powiem, za dwadzieścia lat wspinający się ludzie nie będą potrzebować liderów. Będzie zespół, wiesz, no, jestem John, jestem Jim, jestem Kasia, jestem Miłka, cześć, jedziemy razem, wspinamy się.
Ale to tak już jest teraz.
Już jest teraz. Już nie, nie ma potrzeby liderów.
Co ty myślisz o takich ludziach jak ja? Czyli osobach, które gdzieś tam sobie <laughs> wymarzyły, żeby stanąć na takiej poważnej górze jak Mount Everest, no i zrobić to komercyjnie, z agencją, z, cztery, z czterema litrami tlenu.
Ja ci, ja ci, to nie ma znaczenia. Ja ci powiem, ja, ja, ja ciebie wrzucam w jedną działkę marzeń. Wszystko zaczyna się od marzeń. I ty jesteś dla mnie przedstawicielem środowiska, które marzy. Tylko nie wszyscy realizują te marzenia. Ja ci powiem, są ludzie, którzy mają taką zachłanność na życie, a są ludzie, którzy nie mają zachłanności. A ty należysz do takich pewnie ludzi, którzy mają zachłanność. Ja też byłem zawsze zachłanny na życie.
Ja, ja się czuję super nieszczęśliwa, jak nie mam celu. Ty jesteś też człowiekiem celu.
No, no tak, ale to jest ta ścieżka, którą wybierasz, prawda? I masz tam kolejne cele, te kolejne małe Everesty sobie tam gdzieś planujesz.
A jaki dzisiaj jest kolejny twój Everest?
Biologicznie chciałbym umrzeć w jednej sekundzie, ale chciałbym jeszcze długo żyć. Chciałbym przede wszystkim być obecnym w życiu mojego syna, moich dzieci, wnuków, ale bywać z ludźmi, bywać z ludźmi w górach, bo ja nadal jeżdżę w góry. Oczywiście poprzeczkę trzeba sobie, prawda, obniżyć troszeczkę, ale wiesz co, już nie mam tego, że ja muszę. Ktoś tak powiedział, że wiesz jeszcze, kiedy człowiek jest szczęśliwy?
Jak nie musi.
Kiedy już nic nie musi. trzydzieści lat temu, był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, jesteśmy pod Dhaulagiri, w małym zespole. Cel był właściwie prosty, wejście drogą normalną. To tak się złożyło, że moi partnerzy jakoś nie bardzo mieli ochotę w tym obozie trzecim, poszedłem sam.
Szedłem na szczyt, no nie było jakoś to trudność, chociaż nie znałem szczytu, nie wiedziałem, jak tam wejść. Na szczęście znalazłem krzyż, więc wiedziałem, że jestem na szczycie. Wróciłem do bazy, moi przyjaciele jeszcze się wspinali, tak sobie myślałem, co tu robić dalej, nie? To trudno wyjechać, kierowałem wyprawą, a oni jeszcze nie weszli. Tak sobie pomyślałem, ponieważ z przełęczy południowo-wschodniej pięknie widać wschodnią ścianę, może by tak spróbować, ale z kim? No nie miałem partnera, mówię, to może solo. No i jest późny wieczór, bo czekałem, aż tak stwardnieje śnieg, lód. Podszedłem pod ścianę, zacząłem wspinać się tą taką załupą z asekuracją. Kiedy pokonałem większość trudności, chciałem ściągnąć linę. Przez nieuwagę wypadła mi ta lina i straciłem linę. No i zostałem bez liny. I teraz tak myślę, ani zejść, ani wejść, no to chyba tylko do góry. No i rozpocząłem walkę dzięki księżycowi, który mi przyświecał pięknie, mogłem się wspinać. Nie muszę mówić, że to tam tysiące uderzeń czekanami, prawda? Krew na kostkach. Wspinałem się gdzieś tak do południa następnego dnia. Miałem ze sobą maszynkę i garnek, więc sobie w ścianie <laughs> ugotowałem herbatę. Znaczy tam jakiś ciepły napój, to już trudno nazwać herbatą. No i poszedłem dalej. Doszedłem do miejsca, które pozwalało mi wyjść do grani szczytowej. To już było pod wieczór, czyli wspinałem się północy, prawda, cały dzień. I muszę powiedzieć, że tam po raz pierwszy zdarzyło mi się, że znalazłem dowód na stadność człowieka. Otóż kiedy cały czas się tak miotałem, w lewo, w prawo, nie, tym kuluarem, może tym wyjdę, może drugim. Ciągle mi się ktoś pojawiał. Ja myślę, że ja wywoływałem kogoś, ale mi się ktoś pojawiał, ani to ktoś mi bliski, ani mężczyzna, kobieta, ktoś, no anioł stróż, którego próbowałem się radzić. W lewo, w prawo, nie. Oczywiście łapałem się co chwilę, że przecież nikogo nie ma, prawda? To się powtórzyło parę razy. No ale tam jakoś walczyłem, <laughs> walczyłem, w końcu do tej grani doszedłem, bo jak widać jestem. Doszedłem do takiego namiotu, który Belgowie tam zostawili po drodze, gdzieś tam na siedem, nie wiem, osiemset. No oczywiście byłem szczęśliwy, że mi się udało tą wschodnią ścianę zrobić, ale chciałem sobie zagotować herbatę i oczywiście była tam też maszynka, sobie zagotowałem herbatę i słuchajcie, rozlałem do dwóch kubków. Tak patrzę i sobie myślę, kurde, rozlałem tą herbatę do dwóch kubków, to znaczy, że jesteśmy stadni po prostu. Powtórzyło mi się to jeszcze raz na Shishapangma, miałem podobną sytuację. Ja myślę przy wejściach solowych, kiedy człowiek nie ma partnera, bo jeśli jest partner, z kim się wspinam, to się radzę, prawda? Mówię tak, nie tak, to zrobić tak, a jak się wspina solo, jeszcze na żywca, bo ja się wspinałem zawsze bez liny, czyli bez asekuracji, to wierzę, że dochodzi do takich sytuacji, że człowiek nagle szukając Może nie ratunku, rady jakieś, odwołuję się do kogoś. Nie było to związane z niedotlenieniem. Ja nigdy halucynacji nie miałem. To wynikało raczej z ekstremalnej sytuacji, w której się czasem znajdujemy w życiu. Bo ja sądziłem, że jestem w pułapce. Jestem sam w ścianie, nie mam żadnej łączności, nikogo nie ma, baza jest zupełnie gdzieś indziej. Ja myślę, że człowiek, jeśli pokonuje jakieś trudności, jak mu się uda raz, drugi, trzeci, to wierzy potem, że stanie przed każdą inną sytuacją, górską, inną, życiową, to zawsze sobie poradzi. I dlatego uważam, że u podstaw tego leży taka wiara w to, że dajemy radę. Jedno, co mi się podoba u Amerykanów, co oni mają takie I can do. To jest coś niesamowitego. To jest taka wiara nie do końca prawdziwa. Wielu ludzi, którzy o tym nie myślą, powinni pamiętać o tym, że rzeczywiście mogą. Jest I can do, tylko trzeba w to uwierzyć. Dlatego życzę wszystkim I can do.
To jest najfajniejszy element, słuchaj, tego festiwalu, bo w związku z tym, że to my przyjeżdżamy do prelegentów, to robimy im też takie niespodzianki. Ja cię teraz zostawiam, ty będziesz kręcił kołem, a ja będę zadawać ci pytania za kamery.
Siła marzeń.
Możesz przenieść się w czasie w dowolne miejsce i czas w historii świata. Co wybierasz?
Yy, Lądowanie na Księżycu.
Gdybyś mógł rozwiązać jeden problem współczesnego świata, byłoby to?
Zmieniłbym świat na tyle, żeby nie było ludzi, którzy głodują w Afryce i nie tylko.
Co byś zrobił, gdyby nie miało być jutra?
Seppuku. Herbapol.
Muzeum Szlachty Mazowieckiej zlokalizowane jest w A. Ostrołęce, B. Ciechanowie, C. Otwocku, D. Chorzele.
Chorzele!
Ciechanowie. Ale w ogóle gdzie jest to Chorzele?
Wiesz co, ja byłem zawsze słaby z historii szlacheckiej.
My też.
<laughs> O, jest wyzwanie.
Umiesz żonglować?
Tak.
Miasto czy las?
Las.
Kino czy teatr?
Kino.
Spokój czy adrenalina?
Adrenalina.
Muzyka symfoniczna czy techno?
Techno.
Zadanie fizyczne czy intelektualne?
Fizyczne.
Szybki prysznic czy długa kąpiel?
Szybki prysznic.
Przytulanie czy całowanie?
I to, i to.
Długo i spokojnie czy krótko i intensywnie?
Krótko, intensywnie.
Miłość do grobowej deski czy pamiętny romans?
Eee, Nie odpowiem na to pytanie.
<laughs> Wkładam po prostu tak ha i robię zdjęcie.
Ale prezenty, Boże.
Wow!
No co tam jest? Musimy, kape, kapelusz najbardziej mi się podoba, kapelusz.
Ale nie, poczekaj. Poczekaj. Poczekaj.
Do sikania? Nie. Jest tylko takie bzzz.
Wiesz, jak mi tak zrobiłeś blisko.
Ale tu na gębę mi jeszcze zrób. Mhm.
Już?
Mhm. Oj tam, ja kochliwy, gdzie tam? Ja w ogóle jak widzę kobietę, to odwracam się w drugą stronę.